Siemaneczko, ludzie!
Ale słabo, jeszcze raz. <laughs> Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza <laughs> u Jacka Recyklera. No co za dzwon, <laughs> zrobili mnie w konia. Co jest? Powiem wam, że jest bardzo fajnie. Może nie to, że pod względem fantów złomowych, bo jakieś tam typowe pierdołasy udało się wygrzebać, a w szczególności narzędzia. Jeden dyrdymałek <laughs> trafi tutaj, także to mnie cieszy. <laughs> Zobaczycie, jakie gówienko, ale cieszy. Nie mówię naprawdę nic nadzwyczajnego. Narzędzio <laughs> takiego, jakiego jeszcze nie mam. Ale co jest? Zobaczcie. Jedna mega paczucha, którą zobaczycie dzisiaj. <laughs> Drugiej wam nie pokażę. <laughs> Drugą będziemy budowali, jakby to powiedzieć, napięcie na jutro. Paczka od Krzysia. Paczka od Krzysia. Pudło bananowe. <laughs> Ciężkie. Wiem, że będzie tutaj grubo. Tu są paczki Metaleo. Do Metaleo jeszcze nie wysłałem, bo zbieram jeszcze trzecią, tam jakieś nierdzewki, kwasówki, pierdołki takie dopuszkować, <laughs> dopełnić jeszcze troszkę aluminium, tam mam do rozebrania i chcę puścić trzy na raz. Ta duża, tutaj są części motocyklowe. Co tam u mnie widzieliście? Ja wspominałem, że to obiecałem jednemu z widzów. I to jest paczka na wymianę. <laughs> Górna będzie dla Tomasza też na wymianę, płyteczki. Także <laughs> lubię ten sposób, czyli wymiana coś za coś. To jest to, co najbardziej mnie cieszy. I jak mówię, to zobaczycie jutro, a to zobaczycie dzisiaj. Tu mówię, <laughs> wymiana za części od motocykla. No i obok widzieliście przez chwilę fanty złomowe, także cyk, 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 cyk. <laughs> Lecimy do fantów złomowych. Najpierw paczuchę, no później ja mniej więcej wiem, co tam jest, bo tam mają być, <laughs> powinny być jakieś styczniki i coś takiego, coś, co ja bardzo lubię, ale zacznijmy sobie od moich łowów. <laughs> Od moich łowów, chociaż w większości miałem odłożone przez kolegę wagowego. Pozdro, jeżeli oglądasz. Dzięki za pamięć. Ja oczywiście też będę pamiętał. <laughs> Mamy, co mamy łyżkę, tylko tą łyżką zupy <laughs> się nie je, to do opon, <laughs> do kół. Żabkę nastawną i tradycyjnie, jak zawsze, przy każdej jednej ruchomy łepek. <laughs> W tym przypadku, jak się łepek rusza, <laughs> to nie jest najlepiej, ale żabka jak najbardziej sprawna.
Śrubokrętosław, to chyba była, nie wiem, czy to nie była próbówka jakaś przypadkiem, być może tak, może nie, <laughs> ale jest śrubokrętem. Śrubokrętosław z drewnianą rączką. No i co mamy? No, fajne stare dłuto, także jest ok. <laughs> No śmieję się. Nie wiem, czy słyszycie, grzmi w oddali, zaraz pewnie coś pierdolnie. <laughs> Będzie mokro znowu tutaj. Kolejne dłuto. Małą taką, malutki taki gwintownik, naprawdę malutki. Rozmiaru nie podam, bo ja tam nie sprawdzałem, ślepy jestem. 8. Być może jest tam 8. <laughs> Być może. Klucz nastawny. Czy to PRL będzie? RW, tak jest. PRL-owski. Coś tam działa, wiecie, trzeba było go psipsiukać, psipsiu, <laughs> psi, psi, zrobić i będzie jak najlepiej, jak najbardziej do użytku. No, coś do jeża, czyli nożyczki. <laughs> Nożyczek nigdy za dużo, a w szczególności tych gerlachowskich. Ja nie wiem, takie wiecie, zboczenie. <laughs> Może miałem być fryzjerem, <laughs> nie wiem. Jakieś wiertełka do metalu to też zawsze warto zabrać. Kolejny śrubokrętosław. Tu był taki, wiecie, malutki z drewnianą okładziną. Trochę widać spiłowany. Ktoś przerabiał do czegoś, no ale dalej jest to, wiecie, narzędzie PRL. Jakieś kombinereczki. Mamy jakiś kluczyk. Kolejne kombinereczki. Także wczoraj czy przedwczoraj <laughs> kombinerek chyba z 5. Dzisiaj kolejne kombinerki. Coś dla siebie, coś dla siebie. Stare przekaźniki, stara płytka. Są układy UFO, tak, są <laughs> ze złoceniami. Także ta płytka trafia do mojej prywatnej kolekcji płytek, starych płytek z układami UFO i innymi złoceniami. Siekiera, siekiera, tam jest jakaś sygnatura. Być może to jakiś zwykły PRL, PE, no to PRL, PRL-owska taka, jest uszkodzona niestety, ma róg trafiony. No mniejsza z tym, miałem już nie brać tych uszkodzonych, ale się tam odezwał klient, więc dalej, dalej, dalej zapotrzebowuję <laughs> uszkodzonych siekier, więc je zbieram. I co mamy? Lutownicę. No tutaj nie będę podłączał, nie będę sprawdzał, bo tam nacięty kabel. <laughs> Uwierzcie mi, że ja nie mam czasu. Wczoraj to ja już w ogóle <laughs> czas nie wiem gdzie zgubiłem. Na cały dzień, jakby to <laughs> powiedzieć, na grubej piździe. <laughs> No sorry za moje słownictwo, czasami mnie ponosi, ale wczoraj był taki zapieprz, naprawdę. Ja nie wiem, jak ten dzień zniknął, zginął. Naprawdę. Lutownica. Lutownica kolbowa. Zobaczcie, jaka fajna miedziuszka, ale to nie na miedziuszkę, bo to jest bardzo fajne, bardzo fajnym stanie, powiem wam. Jak na czasy, <laughs> słyszycie może moje małe, nie dopuszczę, nie dotykanie rozgrzane grotem. Jak na czasy PRL, no mi się wydaje, że być w bardzo dobrym stanie, <laughs> że jest w bardzo dobrym stanie, przynajmniej grot. Kawałek płytki, to tam wiecie, o co chodzi.
Piłkę taką, no piłka do drewna. Co tu mam jeszcze? Ścisk, no ale <laughs> bez tego napletka tutaj <laughs> trochę zamarznięty, trzeba też napsiukać. <laughs> Skończyły mi się wszystkie psiukadła. Trzeba zrobić jakiś zapas grubszy, większy. Dużo się u mnie tego schodzi. Bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Tych WD-40, jakichś innych psikadeł. Młotek 500 gramów. Jeden kluczyk rowerowy, no to już jest sukces, dawno nie było. To jest przebijak taki, wiecie, do skór <laughs> rymarski, kaletniczy. To chyba był śrubokręt, ale już pozostało z niego tylko zrobić właśnie od takiej przebijak, dlatego też ja ich zabieram tam. Jeszcze jakieś wiertło się zawieruszyło. Taki pstrykajdeł. Tu będzie sreberko. Będzie sreberko. Na pewno jakieś tam ze 2-3 groszki. Pęczek kluczy <laughs> meblowych. Zabrałem. Jeszcze jedna łyżka do zestawu narzędzi. I tu już jest lepszejsza PN, polska norma. Kolejna PRL-owska. No i ten malutki wichajsterek zostawię dla siebie. Taka zwykła malusia piłeczka, ale widać, że to takie narzędzie trącone, <laughs> trącone zębem czasu. <laughs> Nic specjalnego naprawdę, ale malutkie będzie wisiało. No i co tu jeszcze mamy? Zegar taki, wiecie, zwykły taki naścienny, metalowy, <laughs> ze zwykłym takim werkiem plastikowym. Te werki tam można dostać po 4 zł chyba nawet na Allegro, czy gdzie tam. Wskazówkę się naprostuje, a jak nie, to można z blaszki aluminiowej dociąć nową. No to wiem, co mówię. <laughs> No i tyle. Tyle ze złomowiska. Niby nie najgorzej, <laughs> ale nie najlepiej. Ważne, że coś trafi na półeczkę. A teraz co? Lecimy. Zobaczymy, co przyszło za wymianę, bo ja lubię takie wymiany, że nie wiem, co dostanę, a wiem, co mam wysłać. <laughs> Także otwieramy, zaglądamy. No i co? Lecimy z tematem. Zobaczcie, jeszcze powiązane sznureczkami. Jednego już uciąłem, przecinając folię, ale zajrzymy sobie do środka. Tak jakby na żywo. <laughs> Paczki, widzicie, wypełnione tekturą. Tak powinno się wysyłać paczki, wszystko powinno być bezpieczne. Chwila pauzunia, bo mnie hobita woła. Na obiad wołają. Obiad nie jest najważniejszy, <laughs> od obiadu ważniejszy jest złom. <laughs> Ale idę, bo jakiś schabowy jest, <laughs> aż żryć mi się chce. No płyta z telewizora. Może nie będę wam pokazywał wszystkich płyt, omawiał po kolei, bo ja nie zawsze sam się znam na płytach. Dla mnie to jest towar wymienny, za to przyjdą inne rzeczy. Także widzicie, no ja tylko jestem <laughs> w tym przypadku jestem pośrednikiem, <laughs> takim małym dealerem części używanych.
No i to, co będzie cieszyło, zobaczcie, nie wiem, kurczę, czy widzicie, ja nie patrzę w statyw. Tu będą groszki, sreberko, no sreberko, tego jest tutaj trochę więcej. <laughs> Tutaj też będzie sreberko, chociaż właśnie ja nie wiem, czy w tych jest. Ja takie czasami rozbijam na złomie, żeby zajrzeć i u dziwo ukazuje się, że w tym nie ma. W tym raczej nie będzie. Nie jestem pewien, ale raczej nie będzie. Więcej płytek. Tu jest niespodzianka, <laughs> której się nie spodziewałem. <laughs> Jest Shakira. <laughs> Whenever. Nie jedna, nie jedna, dwie. Także dzięki wielkie. Dzięki wielkie. No tego się nie spodziewałem. <laughs> Sikier nigdy za dużo umie. No tu może być sreberko. Tu może być sreberko. No tego jest trochę więcej. Zobaczcie, przekaźniki. Przekaźniki, komputer. Komputer samochodowy, <laughs> ale zalany tym plastikiem chińskim, takim gównem. Ja ostatnio wysłałem taką, oczywiście płytkę wyciągnąłem, to gówno skrobałem nożem. Przeszło jako płytka z komputera samochodowego, także ja tam nie odpuszczam nawet takiemu czemu. Tu będą bardzo fajne groszki, jak się nie mylę, do wybicia. Brązowy bakielit, nie wiem, czy kurczę, czy widzicie, o, teraz na pewno brązowy bakielit, srebrne groszki do wybicia, to jest to, co ja lubię. <laughs> To jest to, co ja lubię. W tym tego typu przełączniku nie ma sreberka, ale są srebrzone blaszki i srebrzone takie kółeczka. To też tam tych nie zabieram w całości, rozbijam na miejscu, <laughs> bo nie warto zabrać w całości. Jakiś przekaźniczek. Kurczę, może was ściągnę, bo nie będę wam, wiecie, wyciągał po kolei, po przekaźniku, po przekaźniku. Po prostu tu będę odbierał, a wy możecie płytki. No płytki różnego rodzaju, jak widzicie. Jak coś się trafi takiego naprawdę godnego mocno uwagi, <laughs> jak te przekaźniki, które ja bardzo lubię, <laughs> bardzo lubię łuskać <laughs> tu na kubkę, narobię sobie trochę bałaganu, nie szkodzi. Tu jest bardzo fajny, bardzo fajne sreberko. Te przełączniki też jest sreberko, chociaż ja ich tak mocno aż nie lubię, ale oczywiście ja tam, broń Boże, nie narzekam, nie, <laughs> żeby nie wyszło, że ja narzekam czy marudzę. Zasilacz komputerowy bez kabla pójdzie w takiej postaci do elektropaki. Czarny przełącznik, bardzo fajne, bardzo fajne sreberko w środku. To mamy ID chyba 3 albo nawet i 4, jak się nie mylę. No nie chcę teraz was skłamać, ale mi to wygląda na ID 3. <laughs> Bardzo fajne sreberko do odpalenia. Ja już się nawet nauczyłem <laughs> nazw tych różnych Styczników to jest od telewizora, ale takie coś można wrzucić do płytek klasy B. Mi przeszło w taki sposób. Więcej płytek, więcej przekaźników. Tu mamy jakąś starą elektronikę, tak? No, mocne, mocne <laughs> złocone zęby, aż się świeci. Fajna płytka. Więcej płytek. Przekaźnik samochodowy. Więcej elektroniki z telewizora. No w tym jest miedziucha, ale naprawdę nie warto się tam aż tak mordować. No tu widzicie kwadraciki do odpalenia. <laughs> Także sreberka przybędzie. Płytek na wymianę. Płytek na wymianę też jest fajnie. Jest jakiś komputer. Bez BGA, czyli to jest ta najtańsza wersja płytek, ale ja tam mówię, traktuję to jako produkt wymienny. I to wsio, to wsio. Paczka <laughs> jak najbardziej mnie zadowalająca. Będę miał w czym dłubać, będę miał w czym skubać. Paczka z mojej strony jest gotowa, jak najbardziej wyjedzie. Kurczę, nie wiem, jak czasowo mi to wszystko pozwoli, bo ja nie tylko tutaj siedzę, mam trochę innego zajęcia, a teraz na przykład idę obiad zeżreć, ale postaram się to w weekend ogarnąć, chociaż jutro jadę na ryby, ale to po południu, także może coś wam z ryb tam wrzucę. <laughs> Jak coś będzie brało, jadę na nockę z całą rodzinką i tyle. Na pewno zobaczycie jutro, na pewno jutro zobaczycie <laughs> paczuchę od Krzysztofa, bo to podejrzewam, znając Krzyśka możliwości i jego paczuchy, będzie petardunio. Tyle w temacie. Trzymaj ta się. Na razie. Hejo.